Król jednorożców.
Krety. O!
Nie zamierzasz utopić tych kretów, prawda?
Jasne, że nie. Chciałem tylko... Tak zamierzałem. A co mam zrobić? Zryły całe podwórko. Codziennie robią nowe dziury. Albo ja, albo one. Mario stanie po mojej stronie. Prawda, Mario?
Kiepski pomysł. Powinieneś wziąć plastikowe butelki, odciąć denka i wetknąć je w dziury do góry nogami.
Aha, genialne. Po co?
Wiatr będzie sobie hulał wewnątrz butelek i hałas odstraszy krety.
Jeśli krety to przeżyją, jestem za.
Dobra, plastikowe butelki są w kuchni.
No, co chcesz robić? Śmiało! Bardzo dobrze, tak! Wspaniale! Może następnym razem weź ciaśniejszy zakręt po skoku.
Słyszałeś, Szafir?
Mówiłem do ciebie.
Nie chciał być nieuprzejmy, wierz mi.
Nie cieszcie się jeszcze, krety. Muszę chwilę odpocząć.
Jest gorzej niż myślałam. To miejsce to po prostu śmietnisko. Ale ma potencjał.
Świetnie! O to właśnie chodziło. Rewelacja!
Dobre jest, prawda?
Owszem, poczyniła postępy, tak sądzę.
Zgadza się.
Panie Genovese, ostatnio doszły mnie słuchy, że ma pan pewne kłopoty.
O!
Nikomu nie zależy na pańskim bankructwie. Co prawda pańska farma nie ma wartości, ale ziemię można by jakoś sensownie wykorzystać. Jestem gotowa złożyć panu ofertę i kupić tę farmę, by uniknął pan upokorzenia, jakim byłoby zajęcie własności przez bank. To pisemna oferta. Jest aż nazbyt korzystna, szczerze mówiąc. Powinien pan ją przyjąć.
Pani zdaniem farma nie ma wartości. Ale dla mnie jednak ma. I dla Mii większą niż to.
O, Szafir!
Może jednak ta wizyta nie była stratą czasu. Chodź, Violetto.
Jeśli będzie na trybunach podczas konkursu.
To kanał.
Trzymaj. Muszę iść na chwilę do domu. Niedobrze mi.
5 minut przerwy.
O, zatrzymaj się, mamo!
O co chodzi?
Jest mi niedobrze.
Cześć, Mia, podaj hasło.
Gdy zrobi się groźnie, nie poddawaj się. Co przyjaciół złączyło, wrogom wyjdzie na złe. <laughs> O! O! <laughs> O! Wróciłam na północny róg i mam na sobie strój od Miley. Wszystko gra. Ale gdzie oni się podzieli? On ciao! Hej! Co to ma być za powitanie?
Przyłącz się do kogoś, Mia, bo oberwiesz od wszystkich.
Wybierz nas! Wybierz nas!
O! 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 A! Stop! Wstrzymać ogień!
Poddajemy się! <laughs> Wygraliście! Wow! Naprawdę dobrze rzucają. Powinnam była wybrać ich.
Tak, to byłby mądry wybór.
<laughs> Widzę, że całkiem dobrze sobie radzicie. Zdjęliście nawet stroje od Miley.
Dopóki trzymamy się blisko wioski, jest nam ciepło.
A gdzie jest Waria? Myślałam, że będzie tu z wami.
Niedługo się zjawi. Niełatwo nauczyć się sterować balonem taty.
Wiecie co? Nie jestem pewna, czy Warii można ufać.
Spokojnie. Założę się, że zaraz przyleci.
O! No i znowu. Złe lądowanie.
O! Zła droga.
Powiesz mi, skąd przybyłaś?
No, z północnego rogu.
Ha! Marny był tam z ciebie pożytek. Nawet nie kiwnęłaś palcem, żeby schwytać skrzydła tego jednorożca.
Och, nie mogą się zorientować, że współpracujemy.
Co teraz planują?
Wybierają się na wyspę na północ od północnego rogu. Odkryli, że tam jest ono, ale potrzebują balonu Raynora, żeby wrócić. I wysłali mnie po ten balon.
Ha! Ha, ha! Bardzo dobrze. Zostań w kraterze. Nie przejmuj się balonem. Poczekam, aż znajdą rannego króla jednorożców i wykorzystam jego słabość, żeby zwabić ich do pułapki. Bez balonu elfy nie opuszczą wyspy. Zostaną tam na zawsze.
Nie. To mi się nie podoba. Nie mogę zostawić Yuko i Mo.
Daj sobie z nimi spokój. Jest mnóstwo głupich elfów, z którymi można się przyjaźnić. Zresztą pomyśl, pozbędziesz się mi na dobre.
Słuchaj, umowa była taka, że jak ci...
Masz robić, co mówię, albo powiem królowi Raynorowi, co knułaś. Zostaniesz wygnana i już nigdy tu nie wrócisz.
Uff.
Zawsze miło się z tobą pracuje.
Bardzo dziękujemy za pomoc. Bez was nie dotarlibyśmy tak daleko. <laughs> Czeka nas długi lot. I na pewno zmarzniemy.
Dobra, Yuko, gdzie zostawiłaś bukłaczki?
Przy tej chatce nad brzegiem. Zapomniałeś? Mówiłam ci, żebyś je zabrał przed przypływem.
Nie, nie mówiłaś.
To znaczy, że ich nie zabrałeś?
O, no to pięknie. I czym się teraz rozgrzejemy?
Trzeba było mnie słuchać i zrobić to, co mówiłam.
Nic nie mówiłaś!
Ej, ej! Waria zaraz przyleci balonem, tak?
Jeśli jej się nie uda, zmienimy się w lodowe posągi. Dzięki, Mo.
No nie, atmosfera robi się coraz chłodniejsza.
Nie muszę słuchać tego głupka. Zrobię to, co będę chciała. Ale co do Mi ma rację. Jeśli nie wezmę balonu, będę ją miała z głowy.
Waria! Wróciłaś!
I co, znaleźliście tatę Onchao?
Nie. Jeszcze nie.
Wszystko w porządku? Gdzie reszta?
Nic im nie jest.
Och, to dobrze, bo wszyscy strasznie się martwią. Fadl bez przerwy gada o misji. Lasita i zwierzęta wypatrują waszego powrotu. Król i królowa nie mogą spać.
Na pewno wszystko jest w porządku?
Jej, lecieliśmy dłużej niż zakładałam. Jestem wykończona.
Ale tu zimno! Jeśli Waria się nie pojawi, będzie słabo. Chętnie napiłabym się teraz gorącej herbaty.
No, ja też. Tylko że niestety ktoś ją zamroził.
Ktoś o imieniu Mo!
Nie kłóćcie się!
O! Ha!
A!
<laughs> Ua! <laughs> Wiecie co? Obejdę się bez herbaty. Już się rozgrzałem.
Ja też!
Jeszcze chwila, Onchao. Musimy trochę odsapnąć.
Ma rację. Powinniśmy się ruszać. Będzie nam cieplej.
<laughs> Dobrze, dobrze, niech ci będzie. Nie marnujmy czasu.
Ruszajmy. Musimy znaleźć króla jednorożców.
O, jak tu koszmarnie! Zmarzłam na kość! A ty coś taki zadowolony! Gdybyś miał mózg, dotarłoby do ciebie, że nasza sytuacja jest beznadziejna!
Haha! Dokładnie tak, jak meldowała moja tajna informatorka. To ukryta wyspa.
I co zamierzasz teraz zrobić? Pokonasz zimny ocean na powolnym, nielatającym smoku? Chyba masz jakiś plan, nie?
Oczywiście, że mam plan. Nie wyciągnąłbym nas na tę wyprawę, gdybym nie miał pomysłu, jak można by...
Ach, ty głupcze! Ciągle improwizujesz! Nie dotrzemy na tę wyspę!
Zamknij się i daj mi pomyśleć. Hmm? A. Hmm. Niech to! Zostań tu, Tukito! Może wyglądają jak nieszkodliwe dziwadła, ale to przebiegłe, podstępne diablęta.
Odebrało ci rozum, co?
Haha! Te małe potwory zaraz się przekonają, kto tu rządzi. Będą mi służyć i pomogą w schwytaniu obu skrzydlatych jednorożców. A! Płyn zamarzł. Śmiechu warte! Nie, nie! Znowu to samo!
Znowu to samo? Wywinęły już taki numer?
Wstrętne kreatury! Auć!
O, całkiem niezły rzut. Mam nadzieję, że chociaż ty dobrze się bawisz. Dryfujemy na kawałku lodu, a wszędzie dookoła jest... A wszędzie dookoła jest woda!
Co znalazłeś?
Popatrzcie!
Jeszcze jeden posąg jednorożca?
To nie jest posąg.
On żyje, ale jest z lodu. Czeka tu od bardzo dawna. Chce nam coś pokazać.
Płyniemy w tempie góry lodowej, ale przynajmniej we właściwym kierunku.
Nie, nigdy nie dotrzemy do tej wyspy. Prąd niedługo zniesie nas do brzegów Centopii. Gorga, uspokój się!
Wyciągnij mnie stąd! Jak tylko gdzieś jest woda, zawsze muszę do niej wpaść! Za każdym razem! A teraz jeszcze zamarznę na śmierć przez tego jaszczura!
Przestań biadolić! Ten jaszczur może cię ocalić, tylko spróbuj się przez chwilę nie ruszać! Otwórz paszczę, Gorga! Zaraz będzie ci ciepło i miło. Nie wierć się!
Wolę zamarznąć!
Spokojnie! Prawie na pewno cię nie pożrę.
Nie, czekaj! Mam lepszy pomysł!
Rzadko się zdarza, żebyś wpadła na coś sensownego, ale tym razem ci się udało.
Wiesz co, to chyba dalej niż myślałam. Nie jestem pewna, czy dolecę, może jednak...
Za późno! Ha, jest szansa, że da radę. A myślałem, że nic z tego.
Tak, uda mi się! Au, au!
Coś nadzwyczajnego! Jestem wielki! Gorga! <laughs>
W środku chyba coś jest.
To ono!
Udało się!
Kiedy go znalazł, ono był ciężko ranny. Zamroził go, żeby utrzymać go przy życiu.
To się pewnie stało niedługo po bitwie z Panteą.
Mówi, że potrzebuje Onchao. Z jego pomocą może uda się uzdrowić ono.
Zaraz, co on robi?
Już czas, żeby Onchao poznał ojca.
Myślał, że ono był na tyle silny, że można go było uratować. Teraz sądzi, że się mylił. Nie! Nie może być za późno! Onchao! Twój róg! Twój róg! Szybko! Czuję, że Onchao to jego syn. Jest tego pewny. Nie wiem, jak ci dziękować za opiekę nad ojcem Onchao.
<laughs> Król wrócił!
Liria i pozostałe jednorożce będą takie szczęśliwe.
Jak na kogoś, kto dopiero odtajał, wygląda całkiem rzeźko.
Wracajmy, żeby Waria mogła nas znaleźć. Mam nadzieję, że niedługo się zjawi.
Musimy odnaleźć drogę do domu. Możesz do nas dołączyć. Dziękuję, ale jego dom jest tutaj. W cieple by się roztopił.
Gdzie jest Waria? Co się z nią dzieje?
Skrzydła mi zamarzły na kość.
Bez balonu nie uda się wrócić.
Mia ma rację! Nie wrócicie. Za to oba niezwykłe skrzydlate jednorożce pójdą ze mną.
Nie mogę strzelać!
Błyski zamarzły.
Gdy zrobi się groźnie, nie poddawaj się. Co przyjaciół złączyło, wrogom wyjdzie na złe.
Rozgryzłaś to? Powiedz, że to rozumiesz!
Połączyła nas bitwa na śnieżki!
Tak!
<laughs> Jakie to żałosne! Wasza desperacja mnie rozbraja! O! Najpierw złap mniejszego!
Aha! To już koniec! Skrzydlate jednorożce są moje!
To Waria!
Jednak przyleciała!
O! Jak mam wylądować z tym głupim czymś? Ledwo steruję! Pospieszcie się! Bardzo źle znoszę zimno! Przecież wiecie!
Ty przebiegła mała!
Tak! Powiedział, że dolecą.
Szybko! Wykorzystamy prąd! Gongosy Gorgi spalą ten przeklęty balon i wyląduje w wodzie!
Popatrz! Następny jednorożec! Cały z lodu!
A ma skrzydła? Nie, więc mam go w nosie! Tukito! Ała! Ruszajmy!
Nie zdołasz nas powstrzymać, lodolubny jednorożcu!
O, droga powrotna na moją wyspę będzie długa, Gorga, ale przynajmniej mamy ciszę i spokój.
Dzielą się nowinami. Dzięki, Waria.
O, tak, spoko.
Gdyby nie ty, zamarzlibyśmy na tej wyspie.
<laughs>
O, muszę lecieć. Niedługo się spotkamy.
Aha, na razie.
Do zobaczenia!
Trzymaj się!
No, ciekawe. Widziałaś to? Nie dały się nabrać.
O, nawet o tym nie myśl.